Jedna z niewielu okazji w Japonii, kiedy mogę legalnie chodzić prawie nago po ulicy. Normalnie by mnie aresztowali. Dzień dobry, tu Emil i Aiko. Pozdrawiamy z Urasy w Niigata. Prefektura Niigata. Pierwszy raz w Niigacie jestem. Przyjechaliśmy tutaj specjalnie na festiwal, jeden z największych festiwali, który odbywa się w Japonii. Aiko, chcesz banana?
ピカチュウ欲しい。どっち？
Pikachu, wybieram ciebie.
どっちのピカチュ
Ale uroczy. Pokaż. To jest, żeby było jasne, to jest banan w czekoladzie w kształcie Pikachu. Bardzo uroczy, Aiko.
ウ？
Smacznego.
ピカピカ、smacznego。どこから食べよう。
Jak to zjeść teraz? Od tyłu?
食べちゃう。
Zrób to. A, no, nie. Biedny Pikachu. Jesteśmy teraz na typowym japońskim matsuri, czyli festiwalu. Wiele stoisk z jedzeniem, z różnymi grami, zabawami, więc dzisiaj będziemy smakować różnych lokalnych przysmaków, a wieczorem główna atrakcja tego festiwalu, czyli kąpiel w lodowatej wodzie prawie nago. Zobaczymy, czy przeżyje. Trochę zgłodniliśmy, więc zjemy takoyaki. Takoyaki jest to japoński przysmak. Takie małe kuleczki. W środku są ośmiorniczki. Trochę to przerażająco brzmi, ale naprawdę jest bardzo, bardzo smaczne. A tu mają gigantyczne te kulki i duże kawałki ośmiornicy, więc na pewno będzie bardzo dobre. Bardzo mi się podoba nazwa tego lokalu. Bistro Kartofelki, Bistro Potato. Co my tu mamy? Frytki, smażone kartofle, coś w tym stylu.
もらってもいいですか？
Też bierzemy kartofelki w smaku sosu sojowego i masła batashoyu. Aiko już wcina kartofelki.
全部食べちゃう。
Wygląda na to, że bardzo jej smakuje. To ja też poproszę jednego, skoro takie dobre. Na japońskich festiwalach można zjeść właśnie bardzo dużo różnych przysmaków, smażonych, gotowanych, no zrobionych na wszystkie możliwe sposoby. Więc próbujemy.
To są takie, rzeczywiście smakują jak frytki. Dodatkowo jeszcze taka posypka była właśnie z tego jakby sosu sojowego i jakby masła. Bardzo smaczne, bardzo smaczne kombo. Zamawiamy ostrygi razem z japońskim winem ryżowym, potocznie nazywanym sake.
開催午後の部では、この後。
Mamy tutaj piękne ostrygi, prawdopodobnie z Morza Japońskiego na północy. Co? Smacznego, Aiko.
Smacznego. O, sugoi.
Z ostrygami to najlepiej będzie wchodzić oczywiście sake. W słoiczku dostałem. Na zdrowie. Kaki. No dobra. Bierzemy się teraz za takoyaki, o których wcześniej wspominałem. W środku jest duży kawałeczek ośmiorniczki. Próbujemy takoyaki. Trochę trwa, zanim się tam ośmiorniczka pogryzie. Bardzo dobre. Pamiętajcie, że prawdziwe takoyaki musi mieć duży kawałek ośmiornicy w środku. Ziemniakiem z Hokkaido, jagabata. Ja, hitotsu onegaishimasu. Pani ma tutaj właśnie pięknie upieczone ziemniaki. Zobaczcie, jakie wielkie. Ua. Teraz dodatki, czyli masełko.
すごい。
Dorzućmy jeszcze trochę kukurydzy. Tutaj natomiast mamy 10 rodzajów różnych sosów. Tylko teraz co wybrać?
なんか醤油とかかけたらバター醤油の。バツ
Dodajmy jeszcze trochę soli do tego i będzie idealnie. To próbujemy tego lokalnego przysmaku. Wygląda przepysznie. To jest coś, co myślę, że każdy Polak będzie uwielbiał w Japonii. Rozpływa się w ustach. Pierwsza festiwalowa procesja już idzie ulicami Urasy.
Obecni są lekarze, bo jak widzicie, już pierwsza krew się polała na festiwalu. Idziemy teraz do sklepu z ubraniami, ale nie po to, żeby kupić coś cieplejszego, tylko żeby kupić właśnie specjalny strój, te majtki japońskie <laughs> na festiwal. Tu kupujemy takie kapcie japońskie, tabi.
これは、
Do tego jeszcze spodenki i pas, którym się owina, żeby może nie było tak zimno.
カイカイ パ ンツが。
To idziemy teraz do świątyni Bishamondo, wokół której właśnie dzisiaj toczy się cały ten festiwal, więc zapraszam do środka i zobaczmy, co tam się dzieje.
じゃあこれから毘沙門堂の中に入ってみたいと思います。
Ale śliskie te schody. Po raz pierwszy chyba jestem w świątyni, która jest tak zasypana. Jesteśmy teraz na terenie świątyni. Jak widać, w trakcie festiwalu dużo odwiedzających. Tutaj sporo osób się ustawia właśnie w kolejce do głównego pawilonu, żeby złożyć ofiarę. Tutaj jest główny pawilon w świątyni. Podejdźmy bliżej, Aiko już czeka w kolejce do ołtarza. Za chwilę na tym placu odbędzie się specjalna uroczystość w trakcie tego festiwalu, czyli ceremonialne rzucanie ciastkami mochi. To są takie ciastka ryżowe. I podobno bardzo jest to niebezpieczne wchodzenie tam do środka, bo jest tłok i wszyscy będą się rzucać na te ciastka. No ale zobaczymy, może coś dorzucą tu do mnie. Czy Aiko uda się coś złapać? Aiko gambare, złap coś!
だってこっちの方に飛んでこないもん。お餅が私に当たったんだけど、他のおじさんがそれ取っちゃって取れませんでした。
Tanne.
残念。
Już się zbliża wieczór, więc idę się przebrać, bo zaraz zaczyna się festiwal Nagusa.
Życzę mi szczęścia. I już przebrany na festiwal, dosłownie, no prawie festiwal Golasa. To co, idziemy? Muszę się już ubrać w to, bo nie za bardzo wiem, co z tym zrobić. Chyba taki pas jest. Idziemy. Festiwal Hadaka Oshiai tutaj w Urasie ma historię około 1200 lat, a tak naprawdę nikt nie wie, kiedy się rozpoczęła ta impreza. Podobno dawno, dawno temu wierni, którzy chcieli iść do świątyni, pomodlić się w nowym roku, wszyscy się tam śpieszyli, żeby być jak najszybciej w świątyni i dochodziło do przepychanek. Potem do tego doszedł jeszcze zwyczaj polewania się wodą, żeby oczyścić swoje ciało i duszę. No i to wszystko zostało połączone i powstał festiwal Hadaka Oshiai, czyli festiwal gołego faceta. I ja wezmę w tym zaraz udział. Idziemy. Ubieramy się. Pierwszy raz vloguję na tym kanale praktycznie nago. Jak wyglądam. Tutaj trochę cieplej jest, bardzo przyjemnie. Chyba mam trochę wziąć tego.
Can you call now? Can you call now?
Who is now?
It's inside.
No, he's not inside. I was the last person.
No, he went to.
Powoli marznę, ale atmosfera jest bardzo gorąca. Sesja startuje, jak widzicie. Gorąca atmosfera. Oh my god. O, zimno. Skoczyłem, skoczyłem. O, skoczyłem. Skoczyłem do wody. O, dopiero impreza.
To ja już skończyłem polowanie na mochi, zdobyłem aż dwa. Dobry wynik. A impreza trwa tutaj do 22. Mogłem tak pewnie dalej tam bansować z chłopakami, ale już się trochę zmęczyłem. Już dostałem odpowiednią ilość siniaków na dzisiaj, więc wystarczy. A klimat niesamowity, wspaniała impreza, naprawdę, rewelacja. No i kupa zabawy po prostu. I ja jeszcze nigdy chyba nie miałem okazji, żeby aż tak wejść do środka japońskiego festiwalu, tak rzeczywiście go przeżyć. To mi się pierwszy raz tak naprawdę udało i to było naprawdę niesamowite doświadczenie. I to tyle, jeśli chodzi o festiwal Nagiego Człowieka tutaj w Urasa. Impreza odbywa się co roku 3 marca. A myślę, że warto, bo jest to jeden z największych festiwali tego typu w Japonii. Każdy może wziąć udział w imprezie, także dużo obcokrajowców bierze udział w tym święcie naprawdę niesamowitym. Więc myślę, że warto. Jest fajnie. I mimo, że wyglądam jak Mars, to jednak się rozgrzałem nieźle, więc jeszcze aż tak nie jest źle. Ale już czuję, że powinienem chyba się przebrać i zmienić moje mokre majtki i założyć coś ciepłego. A przynajmniej szalik, bo dostałem zapalenie płuc. Więc dziękuję za uwagę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję kanału po kolejne vlogi z Japonii. Dziękuję i do zobaczenia.